Witam wszystkich w kolejnym vlogu. Dzisiaj krótka ocena sytuacji byczków. Tak wyglądają. Szarolesik, chodź się pokaż. Tutaj mamy dwa angusy z Litwy. Tam sobie siedzi szarolesik. Możecie ocenić. Są u nas ponad dwa miesiące. Teraz jesteśmy u Belgów. Tak wyglądają Belgi. Belgów jest dziesięć, sześć mieszańców. Tak się to prezentuje. Fajny towar. Tutaj macie jałówkę. Szarole. Teraz jesteśmy u byczków, które przyjechały do nas w grudniu. Tak oglądacie firmy, tak możecie zobaczyć, tak to wyglądają. To są polskie mieszańce ze wskazaniem na H O. Tu jest druga część. Także grudzień. Tak one wyglądają. One mają urodzenia końcówka listopada, początek grudnia. Jak przyjechały, to miały dwa trzy tygodnie. Może jakiś miał miesiąc, coś takiego. Teraz przejdziemy sobie do... Teraz jesteśmy u dużych. Szarolesik, chodź tutaj. Pokaż się. Jak wygląda aktualnie sytuacja z wołowiną. Bydło minimalnie zaczęło drożeć. Jakieś tam zainteresowanie zaczęło się robić w skupach. No te byczki mają piętnaście miesięcy aktualnie. Niedługo szesnaście. Także tak wyglądają. Obecnie dostają paszę treściwą, siano kiszonkę na przemian. Siano kiszonka z żyta, siano kiszonka z traw i siano. Nic innego nie dostają. Za chwilę zaczną dostawać ziemniaki, bo zaczynamy kopać ziemniaki. Także niedługo będą dostawały dodatkowo na smaka ziemniaki.
Szarolesik jest cały czas. Do grudnia jeszcze będą siedziały. Także w grudniu będą miały w zależności od sztuki dziewiętnaście dwadzieścia miesięcy. Przejdziemy na następny sobie kojec. Jesteśmy u następnych sztuk. Tutaj mają wodę we wannie, sobie piją. Tak wyglądają. Ciekawi mnie wasza ocena, jak to obecnie wygląda wagowo. Ja obstawiam, że mają od sześciuset do siedmiuset pięćdziesięciu kilo, bo są tutaj takie pojedyncze sztuki, które się mocno wyróżniają. Nie wiem, czy średnia już wyjdzie siedemset. Ciężko powiedzieć. Poprzednie w szesnaście miesięcy miały siedemset kilo. No tym jeszcze troszeczkę brakuje, ale myślę, że nie są nic gorsze od poprzednich. Tu mamy spryzmowany obornik. Pierwszą część. Także będzie coś na te piachury, żeby popruszyć. Tak widzicie, kukurydza teraz ostatni miesiąc w ogóle nie padało. Wczoraj spadło siedem litrów. <clears throat> Także no trochę liście wyprostowała, ale już zaczyna się robić dramat. Kolby nie są pouziarniane wszędzie. Kukurydza poszła w masę, ale kolby są bardzo słabe. Myślę, że jeszcze tak około dwa tygodnie. Tutaj rozbierzemy jedną. Myślę, że tak z dwa tygodnie i no już zaczyna dochodzić. Trochę ją zaatakowały wróbelki, ale jeszcze ziarno jest mleczne. Także myślę, że jeszcze dwa tygodnie i, i ją polecimy. Mimo wszystko wolę trochę mokrzejszą kukurydzę na kiszonkę, z tego względu, że może skrobia spada, ale zakiszanie jest o wiele lepsze i nie trzeba kombinować, mniejsze straty są w pryzmie. Także tak ona wygląda. No wyrosła masakrycznie, nie? Możecie sobie tutaj zobaczyć. Miejscami podejrzewam, że te trzy i pół cztery metry to ma na pewno.
To chyba na tyle w dzisiejszym vlogu. Pozdrawiam.